Hej, w tym filmie pokażę, jak przekonwertować PNG na grafikę wektorową w Photoshopie. Najpierw dodajesz tutaj swoje PNG jak zwykle, a następnie naciskamy Ctrl. A potem przechodzimy do naszego zdjęcia, do tego symbolu tutaj i naciskamy dwa razy lub raz, aż ten znak zostanie wyświetlony tutaj. A tutaj możecie zobaczyć te linie, które go otaczają. Następnie przejdziemy do tego narzędzia, które jest jego szczytem. Możesz to wybrać, klikając prawym przyciskiem myszy tutaj, a następnie naciskając prawym przyciskiem myszy obraz, a następnie pozycję utwórz trasę roboczą. Tutaj musimy wybrać tolerancję. Jeden piksel powinien wystarczyć. Naciskamy OK, a następnie widzimy te znaki tutaj. Jeśli twoja grafika jest bardziej złożona, zobaczysz znacznie więcej. Następnie naciskamy narzędzie do zaznaczania tutaj, górne również tutaj, a następnie naciskamy prawym przyciskiem myszy tutaj na tej grafice. A następnie możesz nacisnąć utwórz maskę wektorową tutaj. Teraz po prostu naciskamy Enter, aby to potwierdzić, a teraz możemy to tutaj normalnie skalować za pomocą Ctrl T, a następnie możesz to przesunąć w ten sposób. A potem, kiedy naciśniemy tutaj potwierdź, zobaczymy, że wszystko wygląda tutaj super czysto i możesz teraz bardzo dobrze skalować tę grafikę. Gdyby film Ci pomógł, byłbym bardzo zadowolony z polubienia i pa!